I uwaga, i konie ruszyły. Udany start prowadzi Hugo Dubois. Natomiast jako ostatni ruszyła, jako ostatni ruszyła Yama Pro. Tam też na razie Justin Bonomo sobie nie poradził i został tutaj y, odprowadzony na ostatnie miejsce. Tymczasem Hugo Dubois narzuca tempo, y, goni go Göteborg, tam w czołówce także jest Image de Rêve i w czołówce jest również Furnika. Za nimi Yama Pro, na ostatnim miejscu Justin Bonomo. Konie mają do pokonania jeszcze około dwóch kilometrów. Cały czas Hugo Dubois, cały czas tam blisko jest Image de Rêve. Dalej jest Furnika i Göteborg. Teraz poszła od pola. Cztery konie mają zdecydowaną przewagę. Pozostałe już mają stratę. Tam z tyłu Justin Bonomo i z tyłu również jest tam jeszcze jeden koń, Yama Pro. Na razie podkręca tempo Hugo Dubois. Do celownika jest jeszcze jakieś tysiąc sześćset metrów. Goni go Göteborg. Na razie te dwa konie mają przewagę. Z tyłu czai się Furnika. Potem odstęp i kolejne dwa konie. Yama, Yama Pro oraz Justin Bonomo. Hugo Dubois podkręca tempo. Hugo Dubois do celownika jeszcze jest tysiąc czterysta metrów. Koń ma przewagę zdecydowaną, ale teraz ruszyła Furnika w pogoń za nim. Zatem Hugo Dubois, Furnika, te dwa konie. Na trzeciej pozycji Göteborg i tam ciągle Image de Rêve. Te konie mają przewagę. Pozostałe już się tutaj nie będą liczyły z całą pewnością. Hugo Dubois podkręca tempo, lekko Furnika, nieźle Göteborg i tak również lekko Image de Rêve. To jest czwórka pierwszych koni. Już weszły w ostatni zakręt i cały czas Hugo Dubois na prowadzeniu. Na drugim miejscu faworytka Furnika. Na trzecim Image de Rêve. No i na czwartym tam jest Göteborg, ale ona nie jest daleko. To jest przed wyjściem na prostą. Hugo Dubois to mocno jechany, podkręca tempo, Furnika również. Na trzecim miejscu Göteborg Image de Rêve na czwartym. W takiej kolejności wyjdą na ostatnią prostą. I przed nami jeszcze finiszowa rozgrywka. Ponad pięćset pięćdziesiąt metrów do celownika. Hugo Dubois, przy nim bardzo lekko Furnika. Furnika tutaj zjechała troszkę do kanatu, ale w tej chwili już rozpoczęła finisz środkiem toru. Atakuje Hugo Dubois i wyprzedza go po krótkiej walce. trzysta pięćdziesiąt metrów przed celownikiem jest zdecydowanie pierwsza. Hugo Dubois jest drugi. Trzecia Göteborg tutaj przy wewnętrznej. Od pola finiszuje Image de Rêve.
Jeszcze do celownika dwieście metrów. Kapitalnie tutaj lekko kłusuje Furnika i Jessica Michalczewska. Ta para wygra wyścig. Furnika na celowniku będzie pierwsza, drugi tutaj próbując jeszcze nawiązać wagę, walkę Igo de Bois, ale nie da rady. Na trzecim miejscu kończy Göteborg i na czwarte miejsce wychodzi finiszem Justin Bonomo. Piąta będzie Image de Rêve, a ostatnia Yama Pro. Za nami wyścig drugi.